W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, aby wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się ze swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. To widzenie świętego Jana Apostoła, który jakby dopełnia tego doświadczenia w niebo wzięcia Najświętszej Maryi Panny. W tradycji Wschodu mówi się częściej o zaśnięciu Najświętszej Maryi Panny.
I już z pierwszego wieku są bardzo mocne świadectwa na to, że ciało Maryi nie uległo zepsuciu, nie zostało w grobie poddane rozkładowi. Bo gdyby tak było, to czczono by miejsce pochowania, to czczono by relikwie Maryi, skoro taką wielką czcią otacza się od pierwszego wieku groby apostołów, to tym bardziej królowej apostołów. Każda kosteczka apostołów jest przechowywana z wielkim pietyzmem od pierwszego wieku. A później dokumenty spisane. Najstarszy zachowuje się z V wieku, tak zwany lekcjonarz jerozolimski, który jest takim już spisanym świadectwem utrwalonego kultu Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. W VII wieku to święto weszło już oficjalnie do liturgii Kościoła i na wschodzie, i na zachodzie. Wiele świątyń dedykowano właśnie ku czci tej tajemnicy. No, nie musimy daleko szukać. Pobliskie Wierzgłowo czy świątynia mariacka w Toruniu ku czci Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. I to święto obrosło wieloma zwyczajami. Od XI wieku datuje się zwyczaj przynoszenia na 15 sierpnia pierwocin pracy rolnika. Z tego wyrosły obyczaje dożynkowe, a do tych pierwocin zbóż dołączano kwiaty i zioła lecznicze, jako że od tego dnia rozpoczynał się zbiór ziół leczniczych, czyli tej apteki, która przez tysiące lat służyła leczeniu. I stąd ten tytuł Matki Bożej Zielnej. I ta wielka symbolika tych owoców pracy rąk, tylko w taki sposób może niedoskonały, ukazuje owoce życia Maryi. Ten najpiękniejszy owoc życia człowieka. I dopiero w XX wieku, gdy pewne kręgi, nieliczne co prawda, ale bardzo głośne, zaczęły powątpiewać w to, czy rzeczywiście Maryja została wzięta z duszą i ciałem do nieba, Ojciec Święty Pius XII zwołuje, tak można powiedzieć, sobór korespondencyjny. Zapytał się wszystkich biskupów na całym świecie, jaka jest wiara ludu Bożego w ich diecezjach.
I w 98% otrzymał taką bardzo jasną odpowiedź. Lud mojej diecezji głęboko wierzy i czci tą tajemnicę wniebowzięcia. I uroczyście tę prawdę niejako dogmatycznie potwierdził papież w dniu 1 listopada 1950 roku. Data nieprzypadkowa, bo ta prawda ma w nas wzbudzić taką głęboką wiarę, że taka jest i nasza przyszłość. Byśmy nie pytali już, a skąd my wiemy, co będzie po śmierci? A czy ktoś przyszedł stamtąd, by nam o tym powiedzieć? Przecież Maryja w swoim chwalebnym ciele przychodzi jakże często do nas, by powiedzieć nam, jestem w pełni szczęśliwa i taka przyszłość każdego z was czeka, który mi zaufa. A ci, którzy zaufają tej perspektywie szczęścia wiecznego, są już tak mocni w wierze, że są gotowi podejmować się różnych zadań życiowych. Powiemy, podjąć się swego powołania. Bóg każdego z nas do czegoś powołuje, daje mu jakieś indywidualne, wyjątkowe zadanie, coś niepowtarzalnego. Ale wiemy, jest pewien lęk, żeby podjąć się to zadanie. Ale wiara daje taką moc, że jest człowiek nieraz gotowy podjąć to zadanie aż po męczeństwo. I świadectwo męczenników, świadectwo tych, którzy niekoniecznie życie uwieńczyli śmiercią męczeńską, ale żyją tak heroiczną wiarą, no jest najbardziej przekonującym świadectwem o tym, że w tej wspólnocie człowiek może wzrastać, może rozwijać swoje talenty. We wspólnocie Kościoła, tego w wymiarze powszechnym, ale i tego Kościoła w wymiarze tak bardzo konkretnym, własnej rodziny czy kręgu własnych przyjaciół, kolegów, koleżanek. Mieć tą wspólnotę bliskich mi osób, rówieśników, podobnych w stylu życia. Dla kapłana będzie to wspólnota kapłańska, dla małżonków będzie to wspólnota innych małżonków, dla młodzieży wspólnota młodzieżowa. By w tej wspólnocie odkrywać swoje powołanie i z wiarą je podejmować. A dzisiaj, gdy obserwujemy kryzysy powołań, to tak bardzo spektakularnie w Kościele dzisiaj też w Polsce widać kryzys powołań kapłańskich. Coraz mniej księży. I przez najbliższych 20 lat perspektywa jest taka, że będzie powoli co roku jedna, dwie parafie zamykane w naszej diecezji. No bo ksiądz będzie musiał obsłużyć dwie parafie, trzy parafie. Coraz mniej wikarych.
Ale to również kryzys powołań małżeńskich. Młodzieży, która chce z Panem Bogiem rozpoznać swoją drogę życia małżeńskiego. Więc elementarna sprawa, ja chcę w dziewictwie, w czystości, bez grzechu rozpoznać i wejść w tą drogę. Bo grzech śmiertelny, no nie na próżno tak się nazywa, bo może on przekreślić całe życie. Jeśli ja nie wejdę na drogę mego powołania, które Bóg mi przygotował, to mogę całe życie potem pokutować, błąkać się tak po omacku, na nowo jakby odnajdywać te drogi Boże. Dlatego to jest takie ważne, mieć wspólnotę przyjaciół, którzy podobnie jak ja chcą z Panem Bogiem żyć blisko. Chcą żyć tą wiarą, że perspektywa szczęścia wiecznego jest taką perspektywą, w świetle której ja ustawiam moje szczęście doczesne, moje kroki doczesne. I tak dla przykładu, gdy wczoraj już mówiliśmy o wezwaniu do postu abstynencji od alkoholu, to jest potrzeba, by ktoś, kto czuje takie powołanie, nie był sam. I stąd są księgi czynów wyzwolenia, księgi różne prowadzone, czy to największe w Polsce, najliczniejsze dzisiaj dzieło Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. I gdy ja wiem, że jestem we wspólnocie kapłanów, którzy podobnie jak ja podejmują to apostolstwo, gdy mam to doświadczenie, że tworzyliśmy Krucjaty Wyzwolenia Człowieka oficjalnie w Nowym Targu na spotkanie ze świętym Janem Pawłem II, a potem mam to doświadczenie, że jak pierwszy raz byłem w Rzymie jako ksiądz już, to udało mi się oficjalnie poprosić drogą urzędową o wpis błogosławieństwa dla członków krucjaty w naszej diecezji i przez tych parę sekund spotkania z papieżem mogłem prosić go o błogosławieństwo, które mi udzielił. No jest wielka dla mnie siła i moc. I mogę czuć się tak pozornie nieraz samotnie w tym apostolstwie, ale nie jestem sam. I każdemu z nas potrzebna jest taka wspólnota. I stąd jest to bardzo ważne zadanie dla nas budowanie takich wspólnot. Bo zauważcie, znowuż ten przykład powołań kapłańskich zakonnych. Przed kilkudziesięciu laty najwięcej powołań kapłańskich zakonnych było w środowiskach wiejskich. Z racji bardzo prostej, w miastach mniej pobożnie ludzie żyli. Bo różne takie błędy, różne pokusy łatwiej się czepiały w miastach niż na wsi. No już pomijając te skrajne przypadki, gdzie w reformacji Toruń cały przeszedł na reformację, a wioski zostały katolickie. I potem dopiero nawracali się na nowo mieszkańcy Torunia, że jednak to jest głupia sprawa porzucić księży mszę świętą.
A dzisiaj, po kilkudziesięciu latach, naraz powołań do kapłaństwa na wsi prawie nie ma, pozostały tylko w miastach. Skąd się to bierze? Myślę, bardzo prosta odpowiedź. Jeśli ktoś chce przeżywać swoje życie młodzieńcze z Panem Bogiem, z Panem Bogiem odkrywać swoje powołanie takie, jakie Bóg da, czy do małżeństwa, czy do kapłaństwa, czy do zakonu, ja nie wiem gdzie, to w mieście znajdzie maleńką wspólnotę 10, 20 chłopaków, dziewcząt, z którymi razem będzie przeżywał swoją młodość. A na wsi widzimy, jakie to jest trudne, tych wspólnot prawie że nie ma. I stąd wniosek taki prosty. Pan Bóg rzuca powołanie, tak jak rzucał, jak siał. Tylko na wsiach te powołanie wysychają. Po prostu schną, nie są rozwijane, marnują się. I to jest wielka szkoda. I stąd takie ważne dla nas budować w naszych parafiach też na wsi małe wspólnoty dzieci, młodzieży, żeby w środowisku rówieśniczym móc rozwijać swoje marzenia. By te marzenia, które są dalekie, nie były przycięte. Te marzenia, które sięgają życia wiecznego, które sięgają jakichś pięknych powołań, nieraz takich bardzo niezwykłych, nie były przygaszone, aby mogły się one rozwijać. Maryjo, prowadź nas. Tyś została wzięta do nieba. Ty ukazujesz nam tą perspektywę najdalszą, ale bardzo pewną, cel naszego życia. Prowadź nas, byśmy nie tylko nie pobłądzili, ale byśmy z ufnością tą drogą mogli podążać. Amen.